Witam wszystkich. Jak widać, Chińczyk działa. Ma się dobrze. Tam pięćset sześćdziesiąt prawie, a nie, przepraszam, więcej, pięćset sześćdziesiąt siedem już stuknęło. Taki oto pług. Gdzieś około trzydziestu centymetrów na skibę. Orka na jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. No i co? I drugi bieg. Dwójeczką tą w średnim zakresie. Ja obroty staram się trzymać minimum tysiąc siedemset. Bo co? Bo bo sobie radzi i na wyższych, i na niższych, ale chodzi o smarowanie silnika. Wydaje mi się, że jest, że jak silnik dostaje w palnik, to powinien mieć jakieś tam obroty troszkę wyższe. Prędkość tam z tego co na G P S-ie patrzyłem sześć i pół kilometra na godzinę. Nie wiem, mało, dużo. Postaram się sprawdzić spalanie gdzieś tam po... Jak skończę, bo mniej więcej mam, mam pobierzone, było do końca zbiornika nalane. Nie wiem mniej więcej ile zaorane, więc zobaczymy. Lovol M pięćset cztery na tym Perkinsie, czy coś inaczej, wróć. Na tym czterocylindrowym starszym silniku w każdym razie. Niby sześćdziesiąt koni. No i jak widać z trój-, trójeczkami sobie radzi w miarę, no. To ziemia nie jest taka jakaś tam ciężka bardzo. Nie jest to też jakiś tam piasek. Ale w sumie, w sumie część ludzi to sobie, jak widzi tę wielkość tego pługa przy tym ciągniku, to... Bo ten pług jest dosyć długi, tego tak z kabiny nie widać, ale no ponad trzy metry długości, nie? To niektórzy sobie nawet myślą, że go nie podniesie, kurczę, a on podnosi go bez zająknięcia. Ten tur tak na stabilizację zapięty. Tak z talerzówką latam taką dwa dwadzieścia, no ale ta talerzówka ma jeszcze dodatkowo wał pierścieniowy z tyłu, hydraulikę, czyli siłowniki do wału z tyłu, jest cholernie ciężka. Ponad, ponad, ponad tonę na pewno, to tak myślę.
To nie dość, że tura, to jeszcze szuflę z przodu targa, wtedy jest naprawdę stabilnie, bo tak to tak jedzie. No, no mówię, jak go podnosi bez, bez tura, to nawet nie podniesie bez tura, no może podniesie, ale tak średnio, średnio wtedy się z tym jeździ, nie? Z tymi pługami to długo walczyłem, żeby te pierwsze skibę jakoś ustawić, żeby było tak idealnie równo, ale no kurde, nie wiem, no nie. Nie wiem, czy jeszcze, chociaż mówię, bo, bo z moich pomiarów pierwsza skiba i tak bierze nieco więcej jak, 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 jak powinna. A i tak taka dziura zostaje, nie wiem, próbowałem mniej, próbowałem więcej. Ale to tak wydaje mi się, że jest spoko. Orka późna, bo nie mam czasu po prostu. Dobra, mówię, pozdrawiam wszystkich na Lovola, mówię, można narzekać na jakieś tam pierdoły, ale żadnej poważnej awarii. Ma się dobrze. I lecimy z koksem. Pozdrówka do następnego.